Piękny sobotni poranek, słoneczko świeci, ale niestety było bardzo zimno i spójrzcie, co się dzieje pod drzewkami owocowymi. Kwiaty opadają momentalnie, z dnia na dzień. Tu na tej wiśni jeszcze nie tak dawno było masę kwiatów, a teraz już widać, że kwiatostany są w dużej części opadłe i w tym filmie powiem Wam, co zrobić, żeby szybko zareagować na ten stan, żeby poprawić kondycję nie tylko wiśni, ale też śliwek, czereśni, bo na czereśniach również kwiaty bardzo szybko się osypują. Powiem Wam, dlaczego tak się dzieje i jak sobie z tym poradzić. I tak jak tu widzicie, na śliwie już praktycznie nie ma kwiatostanów, wszystko opadło, a spowodowane jest to sytuacjami stresowymi dla drzew, dla krzewów owocowych też. Po prostu jest raz, że jest sucho, trochę popadało, ale to na drzewka to jest mała ilość wody. Na krzewy trochę inaczej, bo wiadomo, krzewy są mniejsze, więc zapotrzebowanie jest, zapotrzebowanie jest mniejsze, ale raz, że jest sucho, mało opadów, a dwa, że są zimne noce. Dziś w nocy nie było u mnie przymrozków, bo zapowiadali, prognozy zapowiadały, że może być nawet minus cztery stopnie, a było dwa w plusie, ale to już wystarczyło, żeby czereśnie przestały kwitnąć i zaczęły zrzucać kwiaty. Spójrzcie, tutaj mamy czeresienkę zawiązaną. I co możemy zrobić? Mianowicie możemy wspomóc nasze drzewa owocowe. Wiadomo, czereśnią jeszcze coś to pomoże, wiśnią również, natomiast śliwką już nie. Ale jeszcze będą kwitły jabłonie, jeszcze będą kwitły późne grusze i od razu mówię, nie jest to reklama środka, bo nie mam podpisanej umowy z żadnym producentem, ale na takie sytuacje stresowe proponuję Wam użycie środka o nazwie AgroSorb L-Amino plus K. Jest to nawóz biostymulujący z aminokwasami, z potasem do stosowania w warunkach stresowych na drzewkach. I dlaczego go polecam? Kolega sadownik z pracy używa tego środka właśnie w, w takich sytuacjach, jak, jaką mamy teraz, czyli przed przymrozkami, w, w chwili, gdy mogą wystąpić warunki stresowe, on opryskuje ten, tym środkiem drzewka, dostarcza drzewom i krzewom aminokwasy, dostarcza potas, który bardzo jest potrzebny w utrzymaniu, dłuższym utrzymaniu kwiatostanów.
A co dzięki, dzięki temu jego plony po prostu są większe. I w uprawach sadowniczych stosuje się od dwóch do trzech litrów na hektar, no bo to jest przeliczane wszystko w sadach na hektar, dolistnie. Natomiast od ośmiu do dwunastu litrów na hektar podlewając pod korzeń. Więc jak widać, stosowanie dokorzeniowe jest o wiele bardziej, o wiele droższe, natomiast dolistne jest tańsze. Dlatego ja też Wam polecam stosowanie dolistne. Z, tak jak mówiłem, zużycie to jest dwa do trzech litra na hektar. Najmniejsza butelka, jaką możemy kupić ze środkiem, to jest litrowa, kosztuje około sześćdziesiąt złotych, zależy gdzie, gdzie poszukamy. Więc wystarczy nam to na cztery tysiące metrów kwadratowych. Przeliczając, tu jest wielka czereśnia. Ona zajmuje, ona zajmuje teren czy powierzchnię około dwudziestu do trzydziestu metrów kwadratowych, więc łatwo policzyć, ile potrzebujemy środka na dane drzewo. Oczywiście na takie małe drzewka nie stosujemy wielkich ilości, tylko przechodzimy, pryskamy i, i, e, mamy po sprawę załatwioną. Podane proporcje, e, służą wyłącznie do rozrobienia preparatu. E, oczywiście można go stosować w późniejszym cyklu rozwoju roślin. Przez dużą zawartość potasu on bardzo pomaga w prawidłowym rozwoju owoców, w prawidłowym zaru-, zarumienieniu, dojrzewaniu. E, ale trzeba pamiętać, żeby nie przekraczać dawki czterdzieści litrów na hektar przy stosowaniu dokorzeniowym. Natomiast do oprysku rozrabiamy według, według zaleceń producenta i spryskamy. Nie żeby z drzew kapało, tylko żeby nanieść na liście, na liście odpowiednią dawkę preparatu. Dzięki temu dostarczymy o wiele szybciej, e, składniki potrzebne do, e, potrzebne drzewkom i krzewom owocowym. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie, jak tam u Was w, dzisiaj z pogodą. Czy były przymrozki, czy po-, zrobiły jakieś szkody. Ja zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. Na razie.